Siema, pokażę Wam dzisiaj, jak sprawdzić przebieg migawki w aparatach Lumixa. No tam delikatnie mogą się różnić te operacje na klawiszach, jeśli chodzi o G H trzy, G H cztery, G H pięć. No ale ja tutaj mam Lumixa G osiemdziesiąt i, i na tym właśnie zaprezentuję, jak to wygląda. Więc tak, ogólnie żeby to zrobić, potrzebujemy kartę S D w tym slocie. Odpalamy aparat. Robimy jedno zdjęcie, jakiekolwiek. Wyłączamy. I teraz tak. Naciskamy A F A E LOCK, DISPLAY i przytrzymując odpalamy aparat. Dobra, teraz puszczamy DISPLAY i przytrzymując cały czas, y, ten wcześniej naciśnięty klawisz, te dwa przyciski naciskamy jednocześnie. Uruchamia nam się coś takiego i przyciskamy jeszcze raz. Teraz, teraz już możemy to puścić i jak widzicie, tutaj na górze mamy kamera info, tutaj jest, y, rodzaj, wersja oprogramowania, jaka jest właśnie w tym aparacie. I tak, od samej góry P W R C N T, tutaj mamy ilość uruchomień aparatu, S H T C N T, tutaj mamy ilość pstrykniętych dźwięk przez migawkę, a niżej mamy ilość zdjęć zrobionych z lampą błyskową, czyli jakby ilość wybudzeń lampy błyskowej. Tak można sobie szybko sprawdzić, e, przebieg migawki w aparacie i ogólnie jaka jest wersja i takie bardziej szczegółowe, że tak powiem, informacje. Żeby to wyłączyć, to po prostu wyłączamy aparacik, odpalamy i wszystko śmiga. Wszystko śmiga tak, jak śmigało. Yy, no ważne jest, żeby tutaj sobie ustawić na M, po prostu pstryknąć jakiekolwiek zdjęcie na początku i, i powinno śmigać tak, jak powinno. Dobra. To ode mnie tyle. Jeśli Wam się podoba, to zostawcie suba, łapkę w górę i, i może jakieś nowe filmiki wjadą. Zdrówko!